Gdzie jest Sheraton? Zaraz pokażę. Sheraton w Warszawie. Sheraton. A tam jest firma Edipress, która wydała moją książkę. A tam dalej. W ogóle coś do mnie napisali, że tam coś, jakaś licencja im się kończy na coś. Nie wiem dokładnie, ale chyba powinna być druga część, nie? Wieczór panieński, cała prasa. Cała prawda. Czasy paandemii. A tam jest Edipress. Czytelnia. Czytelnia. Wow, policja. Dobry wieczór.
Jedzie pan na ścieżkę rowerową.
Okej. Dostałem zjeby, bo nie zauważyłem ścieżki roweru. Tu policjant stoi chyba. A tu jest taki pomnik. O kurde, a tutaj nie wiem jakie. Jak ja mam tu jechać teraz? Bez kitu, nie. Chyba tamtędy pojadę. To są w ogóle jakieś barierki. Bo tu mamy Sejm, tak? Nie, co tutaj mamy? Coś ważnego tutaj mamy. Jak są barierki, to coś ważnego. O. No. A słuchajcie, a powiedzcie mi, jak tam w czasach pandemii Fame MMA normalnie się odbywało, nie? Jakby nigdy nic. Jakby w innej bajce byli. No dobra, luz, nie? Jedni zarabiają kasę w tym czasie, a jedni w tym czasie chorują, nie? Na głowę. Boxdel, a ty na co tam chory jesteś? Powiedz szczerze. Kiedyś mówię, że na coś jesteś chory. Bo mi mówię, że jestem chory psychicznie. Ja jestem chory psychicznie? Tak? Okej. Ale skąd masz taką wiedzę?
Ja mam taką wiedzę, że puściliście na mnie hejt zbiorowy, że byliście totalnymi pseudoprzyjaciółmi. Kłamię czy mówię prawdę? Jak to jest? Ciekawe, co tu jest. No. Ja was pozdrawiam. <coughs> To nie koronawirus. To kaszelek.